Pan tylko lawiruje.
Ja.
No ja.
<laughs> No to zadaje pan pytanie, ja odpowiadam, a pan...
No pytam, no jest godzina, jest godzina która? Koło trzeciej. Proszę zawołać na przykład pracownika urzędu, który był tam na, na ten. Zadamy pracownikowi te pytania, no bardzo.
Ale co pan uważa, że ja mam takie kompetencje do tego, żeby wołać pracownika i żeby...
Yy, no yy, jest pan, jakby nie było, pracownicy, między innymi i wójt, i pracownicy są jednostką wykonawczą Rady Gminy. Pan jest przewodniczącym Rady Gminy, więc jeżeli by pan poprosił na przykład o pracownicę, bo ja mogę zejść i się zapytać pracownicę w tej chwili, jeżeli mi nie będzie chciała odpowiedzieć.
Pan wszystko może, pan nic nie może.
Jak, no mogę, jak nie mogę, a nie mogę.
Norma- normalnie, zdrowym rozsądkiem każdy uczciwy, porządny obywatel zajmuje się sprawą uczciwie i, i tak jak trzeba.
Je...
Czyli skład, skład, składamy pisma.
No a czy ja nieuczciwie przychodzę?
Nie, pan wszystko rzuca słowa na wiatr, jak tego tutaj wyczytałem, które być może są prawdziwe, być może nie są prawdziwe.
Proś... Jak na słowa na wiatr? Ja, ale, ale jeżeli, prosiłem pana, żeby pan nagrywał sobie też tą rozmowę, żeby pan miał swój dowód.
Ale po co jak będziemy to oglądać na YouTubie, tak?
No tak, ale ja mogę jako dziennikarz zrobić materiał z tego i może nie być całości. Prosiłem pana, żeby pan sobie nagrywał, a przypuszczam, że może i pan nagrywa to, co nie ma żadnego problemu.
Tak?
Tak. Więc yy, znając...
Absolutnie nie nagrywam, nie mam takiej...
Yy, no nie wiem, no gdzieś tutaj może jeszcze coś innego. W każdym razie powiem panu tak. Ja przyszedłem, yy, te słowa ja nie rzucam na wiatr, bo ja biorę za nie odpowiedzialność.
Mhm.
Biorę y, odpowiedzialność za to, że y, rozmawiałem z tymi ludźmi, wiem, co oni mi mówili i wiem, co mogę tu powtórzyć, czego nie mogę powtórzyć. I ja to powtarzam, to, co mi przekazali.
Mhm.
To, że akurat y, mieszkanka tego jest dziewczyną mojego syna, to dzięki niej, ale to bardzo fajnie, to y, dzięki niej, dzięki...
To fajnie. No. Pasują do siebie, tak jak już się to kojarzę.
Aha, to dziękuję.
Mhm. No, cieszę się, że się układają.
No ja też się cieszę. To dzięki nim, to dzięki nim właśnie się dowiaduję o tych rzeczach. Więc jako dziennikarz postanowiłem się tym zająć i dlatego się tym zajmuję. To teraz jeszcze jedno pytanie panu. No ja zadaję te pytania, pan może to zapisać. Jeżeli pan nie chce zapisywać, to znaczy, że...
Ja czekam, bardzo pana proszę,
Ale ja nie będę składał panu, ale ja jestem dziennikarzem, ja przychodzę, zadaję panu to pytanie.
bardzo pana proszę, bardzo proszę pana.
Pro, proponuję drugie spotkanie zrobić zaraz po, w nowym roku i yy, dobrze by było, jakby na przykład gmina zaprosiła tych mieszkańców. Mogę ja to zrobić, nie ma problemów, żeby na przykład przyjechać i tu rozmawiać na te tematy i oni zadadzą te pytania. Dobrze by było, żeby byli właśnie te pracownice, które były na wytyczaniu granicy. Yy, bardzo bym teraz chciał, ja wam konkretny zarzut zarzucam, gdzie są punkty graniczne. Ja nie widzę tych punktów granicznych. Yy, bardziej do pół metra, że one powinny być w ziemi, tak, ale ja nie widzę, że one przez jakikolwiek okres czasu były wkopywane tam.
Bo i mieszkańcy tego nie pamiętają, żeby tam były wkopywane. Jest po prostu linia na mapie, nic więcej. Tak samo było ze strażą. Były, najpierw było wytyczone działka do...
Zostańmy przy temacie.
Ale, ale nie zostajmy, to jest ten sam, nie, nie, to jest ten sam moment, w którym na przykład nie wkopuje się kamieni granicznych do przetargu, czy po, nawet po przetargu i w tym momencie, jak już jest po przetargu, wkopuje się kamienie graniczne, bo już jest wszystko po i tak dalej. Nie ma tych punktów, ani nie ma punktów granicznych, nie ma nic, a to, że jest na mapie,
Widzi pan, znowu panie Wacławie, pan y, zaczynasz to, co pan robisz, robisz od zawsze.
ale ja nie zaczynam, no to jest, ale ja nie robię, a co ja robię od zawsze?
Rzucasz pan takie, my, mydlisz pan my, mydłem, który, której ta prawda się zamydla.
Ale, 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 w czym, ale w czym ja mydlę?
Bo ja nie wierzę, ja nie wierzę, że obojętnie jaki urzędnik, czy geodeta, czy ktokolwiek robiłby coś bez litery prawa.
Ale w czym ja mydlę?
Nie wierzę.
Yy, dobrze, dlatego zróbmy to.
A i, i, to, i to pan, i to, co pan robisz, ja pana już też znam już, no już trochę czasu.
No i co? I, i jestem cyganem?
I uważam, że pan lubisz afery i lubisz pan rzeczy, które, które sam dobrze pan wie, że nie szło, nie szło z panem nic zrobić, nic uciągnąć.
Ja nie lubię afery. A jakie ja lubię afery? No, ja, no poproszę. A ja?
I
Przecież dzięki mnie najbardziej wioska poszła do przodu.
<laughs> co pan tak przypisujesz takie sukcesy, a w rzeczywistości guzik pan zrobiłeś dla tej wioski, ani jako radny, ani jako dziennikarz.
No, a no, no yy, dziennikarzem jestem od niedawna.
Du, du, dużo, dużo rzeczy pan wpieprzyłeś, przepraszam bardzo.
To bardzo ładne pomówienia z pana strony są. Co pan zrobił?
Nie, no tak.
Co pan zrobił?
I widzi pan, już kończymy na tę rozmowę, bo, bo przyszedł pan w sprawie działki, a przechodzi pan na inne rzeczy.
Ale nie, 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 no ja... No ale pan, ale pan, ale pan mnie, o, pan mnie ocenia. Jak, jako, jako radnego, jako kiedyś mieszkańca, jako działacza.
Oceniam, bo...
Dzięki komu była świetlica wybudowana?
Ale przecież yy, dziękuję bardzo za rozmowę, kończymy na to dzisiaj, bo
Czyli pan nie chce wyjaśniać dalej tej sprawy, bo no w tej, co przyszedłem, sprawy działki.
której sprawy? No ja prosiłem pana, żeby pan wrócił do tematu, to pan zacząłeś mówić inne rzeczy, a my jesteśmy niezgodni w tych, w tych sprawach, tak?
Tak. No, no to nie, no ale pan mówi, że ale nie, nie, nie. Pan powiedział, pan powiedział, że ja jestem po to, żeby robić zadymę. Ja nie przyszedłem porobić zadymę.
No bo pan lubisz tak, musisz pan przyznać do tego, że pan lubisz takie rzeczy, yy, no.
Ja nie lubię, ale prze, czy ja, ja mówię o rzeczywistości, to co się dzieje, a pan mi mówi o zadymie. No panie przewodniczący rady, no panie przewodniczący, zejdźmy na ziemię, rozmawiajmy, ale roz, rozma...
No ale lubisz pan tak, no. Ale mieszkamy, mieszkamy niedaleko siebie, znamy się nie od dziś, i więc no pan tak lubi.
yy, no dobrze, to ja, a wie pan, a wie pan dlaczego jeszcze przyszedłem? Dlatego, że pan, który tam był postawione samochody mieszkańców, a pan, który tam kupił tą działkę, przyszedł i bardzo konkretnie żądał usunięcia tych samochodów. Czy on ma w tej chwili od gminy pozwolenie na wjazd przez gminną działkę na, na swoją?
No ale jeżeli jest drogą, to dlaczego ma nie wjechać?
Nie jest drogą, ale przepraszam, to jest działka, to nie jest droga. W której, z której strony ma...
Yy, ja nie wiem, o jakiej pan mówi działce, ale z tego, co ja wiem, co się wjeżdża do sklepu i dalej tam na plac, jest, to, jest tam jest wytoczona droga, yy, bo tak.
siedemdziesiąt... Ale droga, ale działka, tu jest wytyczona działka. My rozmawiamy, Teraz pan myli pojęcia. Droga jest wytyczona.
Być może poprosił o, o, o to, żeby gmina pozwoliła mu, gmina mu pozwoliła wjechać.
Właśnie, że nikogo, ale, ale przepraszam, no dlatego, dla, ale jest takie pismo, dlatego, ale dlatego się pytam.
Tego nie wiemy, pan nie wie, nie, nie, nie widział pan pisma, tak? No, a ja nie wiem, bo ludzie są ludźmi i lubią, i potrafią rozmawiać.
I na jakiej... No dobrze, ale na jakiej podstawie gmina y, przez czyjąś działkę, gdzie w tej chwili nie ma zimy, y, jest mokro i tak dalej, wjeżdżają ciągniki, niszczą całą infrastrukturę ziemną, tam jest trawa oczywiście, tam nie ma nic, więc na, na jakiej podstawie, dlaczego gmina wydała na przykład, jeżeli wydała taką zgodę, to zatem, to, to jest kolejne pytanie, czy gmina wydała zgodę?
Nie wiem, panie Wacławie. I
No pan nie wie o tym, co...
pan by chciał, żebym ja był szefem tej gminy. No nie jestem szefem tej gminy.
No a kim pan jest?
U, udzielamy... Yy...
Ale pan jest przewodniczącym Rady Gminy.
Tak, a co robi przewodniczący Rady Gminy? Czy pan jest świadomy?
Uchwały, nieuchwały i tak dalej. Czy...
Przygotowuję sesję i na tyle jest moja rola.
Jaka... A kto jest, a kto jest jednostką wykonawczą?
Przygotowuję sesję do tego... Rada Gminy, nie przewodniczący Rady.
Nie.
Rada Gminy. Proszę nie mylić pojęcia i proszę się odczytać, tak?
Jednostką wykonawczą, jedno, jednostką wykonawczą jest wójt. Pracownik.
Uchwałodawca.
A wy uchwalacie wszystko.
Uchwałodawcza jest Rada Gminy, tak.
No to czyli jeżeli pytam się i proszę o to pytanie, no proszę sobie zapisać, czy gmina wydała zgłoszenie, ale ja nie muszę składać, ja panu zadaję pytania.
To proszę złożyć te pismo do wójta gminy Cieszków po to, żeby udzielił te informacji. Jeżeli wójt nie będzie chciał udzielić tych informacji panu w odpowiednim czasie, który on na to ma tego, to wtedy obiecuję panu, że się resztą zajmę, tak? Jeżeli wójt nie udzieli informacji na te pytania, bo wójt jest tutaj szefem i wójt tutaj wie, pewne, że podpisuje.
Ja, ja, ja nie przychodzę tutaj. Nie, no.
Ja nie, ja nie, ja nie, ja nie podpisuję aktu notarialnego o sprzedaży, po sprzedaży działki, tak?
Jakim szefem? Wójt jest szefem? Ale Rada Gminy y, uchwala, że dana działka jest do sprzedania i w, i wykonawczym jest wójt, który idzie jako, y, jako że Rada Gminy dała zgodę na to, żeby to, y, że to jest do sprzedania i tak dalej.
Tak. Tak. Dała mu zgodę, tak.
I wtedy wójt podpisuje. Y,
To jeżeli pan uważa, że zostało zrobione coś nie tak, to wtedy pismo do Komisji Skargi i Wniosków, tak? Czy do przewodniczącego, a przewodniczący skieruje to do Komisji Skargi i, i oni się tym zajmą.
ale, ale panie przewodniczący, ale panie przewodniczący, dobrze wiemy, ale panie przewodniczący,
I jak się oni tym zajmą, to wtedy nam dadzą protokół z tego, z tej komisji i następnie będzie odczytany na sesji i uchwalony przez Radę Gminy.
ale panie przewodniczący, ale panie przewodniczący,
I pan przewodniczący organizuje sesję, tak?
panie przewodniczący, ja jestem dziennikarzem. Ja nie przychodzę.
No to, a no to to jest pan dziennikarz, a pan ode mnie wymaga, żebym ja wiedział całą encyklopedię, żebym znał, tak?
Dlatego pytam, ale dlatego przyszedłem. Dzisiaj mamy pierwszą część. Może, czy wyraża pan zgodę, na przykład ja panu zadam te pytania tutaj. Pan sobie się przygotuje od, sobie odnośnie tych pytań i w tym momencie możemy mieć drugie spotkanie i pan będzie wtedy bardziej wiedział, o co chodzi i tak dalej.
Ja nie twierdzę, że pan ma, ma wszystko wiedzieć, ale w tym momencie...
Dobrze, jeżeli otrzymam odpowiednie pismo, a bardzo o nie pana proszę, ale najpierw proszę skierować pismo do Urzędu Gminy, żeby wójt mógł się do tego odnieść i ja następnie również się do tego odniosę, jeżeli do mnie też trafi pismo, tak?
Ale panie, panie przewodniczący, ja jestem dziennikarzem.
A, a dzisiaj to rozmawiamy o, o wszystkim i o niczym, i, bo
Ja, ja, jak o wszystkim o niczym? Rozmawiamy o ludziach, którzy się całe życie y, mieszkali tam, przebywali, użytkowali całe, cały ten teren.
tak, ale to, to pan chciał ich stamtąd wyprowadzić, a, a no to pan powiedział no w pół godziny temu.
A, a kto powiedział, że ja chciałem wyprowadzić? Czy pan słucha, co ja do pana mówię?
<laughs> No tak.
Pan, ale panie Mruk, czy pan słucha to, co ja do pana mówię?
Ale pan mówił, że najlepiej im zaproponować mieszkania i żeby po prostu stamtąd się wyprowadzili. A ja mówię nie. Ja mówię o tym, że jeżeli mieszkańcy chcą tam mieszkać, to niech mieszkają.
Panie Mruk, wuj, ja panu powiedziałem, i to pan będzie, przejrzy sobie pan materiał.
I tyle, tak. I bardzo proszę, już powoli kończmy tą rozmowę, bo ona do niczego już nie prowadzi.
Yy, nie, no jak nie prowadzi?
Nie prowadzi do niczego.
No ja panu zadałem, pan przekręca wszystko, tak jak się tutaj najczęściej to dzieje. I teraz, i teraz, i teraz dam panu ten przykład.
To pan uważa, że wszyscy są niemądrzy, głupi, a pan jest tylko, bo pan jest dziennikarzem i wszystko pan wie.
Ja panu powiedziałem, nie, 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 nie. Ja, a czy, ja nie powiedziałem? A czy ja powiedziałem? Ale nie, czy ja panu powiedziałem, że ktoś tu jest głupi i niemądry?
No tak dał pan do zrozumienia, przykro mi bardzo.
A nie, to pan, pan tak sobie to rozumie, ja nie powiedziałem.
Więc myślę, panie Wacławie, wiemy, już wiemy, co mamy zrobić, tak?
Ja tylko, ja tylko powiedziałem, ja powiedzi, ja tylko panu powiedziałem, że wójt chciał kiedyś tych mieszkańców, chciał sprzedać tą całą działkę, yy, bo był już kupiec, a myśmy, a myśmy jako dwóch radnych, żeśmy się na to nie zgodzili i żeśmy zasugerowali tylko wójtowi, czy znajdzie mieszkania zastępcze.
Pan proszę o... I pana bardzo proszę o to, tak, to już wiemy.
Ja nie przychodzę tutaj, żeby im dać mieszkania zastępcze, tylko powiedziałem panu, co było kiedyś. W tej chwili,
Dobrze, to panie Wacławie, na, na tą chwilę znamy już rzecz, temat, który pan tutaj przedstawił. Wiem, co się pan chce dowiedzieć, więc bardzo proszę, jak już panu to któryś raz powtarzam, skierować pismo do Urzędu Gminy, żeby udzielili panu wszystkich tych informacji, które pan chce z Urzędu Gminy.
no to wie pan, o co chodzi, co... Ale ja nie chcę, ale ja już panu zadaję te pytania.
Na tym piśmie pan dostanie, pan na tym piśmie otrzyma, ale przepraszam bardzo, czy dziennikarz śledczy, czy czasopisma nie potrafi pisać?
No. Potrafię.
No to to proszę napisać te pismo, przecież to jest takie proste, tak?
Panie przewodniczący, ale ja po to przyszedłem i zadaję, i zadaję, i zadaję panu te, i zadaję panu te pytania, że jeżeli nie wie pan na przykład, co odpowiedzieć w tej chwili, są zadane, możemy się umówić na drugie spotkanie.
I bardzo pana o to proszę. I pan następnie te pisma, yy, te, te,
A wracając do sesji Rady Gminy, mu, y, zawsze musi być...
ale proszę, kończmy już, proszę wyłączyć to nagrywanie, bo, bo
Ale ja nie, nie wyłączę dopóty, dopóki, bo to będzie ciekawy materiał. Y, pytam się, y, na sesji...
ciekawe, dobrze, ale po prostu mydli pan już mydłem, które...
Na sesji, ja tylko panu podpowiem, na sesji Rady Powiatu mieszkańcy nie mają prawa zadawania pytań.
Mhm.
Ale na sesji Rady Gminy powinien być punkt, i tak było za mojej kadencji, że mieszkańcy przychodzili ze sprawami i zadawali te pytania, tak samo zadawali dziennikarze. Więc jeżeli nie, nie, nie macie takiego punktu, to jest błąd. Na sesji Rady Gminy możemy, proszę się zapytać,
Przy dyskusji o, a przy absolutorium jest taki punkt podpisany przez iluś mieszkańców i wtedy ten mieszkaniec może, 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 może tak, bo to, że przewodniczący pozwala komuś, tak, to jest tylko dobra wola Rady Gminy.
ale a o czym pan mówi? Czy pan zna prawo? Czy pan zna, czy pan zna prawo? I to pan twierdzi, że tak jest według przepisów, yy, jako przewodniczący Rady Gminy może dobrą wolę tylko wykazać i udzielić mieszkańcowi.
I na tym, ale zawsze to robi, nie ma tutaj problemu.
Ale jeszcze raz panu tłumaczę, każdy mieszkaniec gminy może przyjść na sesję Rady Gminy, uczestniczyć w tej sesji i może zadać, jest punkt, który powinien być, dlatego że żeście go zlikwidowali.
Tak, i, i uczestniczyć w sesji. Nie ma takiego punktu w przygotowaniu sesji. Nie, nikt go nie zlikwidował.
Zawsze za mojej kadencji
W Radzie, w sesji, sesja jest już punktem, w